Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się tutaj po to, aby uczestniczyć w odsłonięciu kolejnej tabliczki na skwerze podróżników w Radzyniu Podlaskim. Tabliczki, która poświęcona jest panu Robertowi Makłowiczowi, którego w tym momencie bardzo serdecznie chciałbym powitać. Myślę, że nikomu ze zgromadzonych tutaj nie trzeba przedstawiać naszego dzisiejszego gościa, ale mimo wszystko pozwólcie Państwo, że w kilku zdaniach przybliżę jego sylwetkę. Robert Makłowicz jest podróżnikiem, dziennikarzem, autorem książek i programów telewizyjnych o tematyce kulinarnej, kulturowej i historycznej. Pochodzi z rodziny o korzeniach polskich, ukraińskich, ormiańskich, węgierskich i austriackich. Jest absolwentem piątego L O imienia Augusta Witkowskiego w Krakowie. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć studiował prawo, a następnie historię na Uniwersytecie Jagiellońskim. Był publicystą w Gazecie Wyborczej oraz współpracował z tygodnikami Wprost, Newsweek i Przekrój. W Telewizji Polskiej w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące osiem prowadził popularny cykl reportaży Podróże kulinarne Roberta Makłowicza, a w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące siedemnastego program Makłowicz w podróży. Programy te znacząco odbiegały od formuły tak zwanego gotowania na ekranie. W każdym przedstawiana była kuchnia z innego zakątka świata. Jak sam o sobie mówi, jestem podróżnikiem z pasji, ale nie jestem prawdziwym kucharzem, lecz amatorem. Robert Makłowicz, będąc w odwiedzanych miejscach, opowiada o ich historii, warunkach tam panujących, ciekawostkach dotyczących kraju, w którym się znajduje oraz gotuje regionalne potrawy. Od dwa tysiące siedemnastego roku współpracuje z kanałem telewizy-, telewizyjnym Food Network, gdzie możemy oglądać jego nowy program pod tytułem Makłowicz w podróży. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Państwa na Skwerze Podróżników. Szczególnie witam przybyłych gości w osobach starosty radzyńskiego pana Szczepana Niebrzegowskiego. Witam również wiceburmistrza Radzynia Podlaskiego pana Sławomira Lipskiego, jak również przewodniczącego Rady Miasta pana Adama Adamskiego.
I witam Was, drodzy mieszkańcy Radzynia. Myślę, że już po siedmiu latach naszego cyklu, po siedmiu latach organizacji radzyńskich spotkań z podróżnikami, tworzymy już taką rodzinę podróżniczą. Bardzo miło mi jest widzieć znajome twarze. Cieszę się, że jesteście cały czas z nami i bardzo miło będzie nam Was gościć na spotkaniu, które już zaraz po tej uroczystości odbędzie się w sali widowiskowo-kinowej Radzyńskiego Ośrodka Kultury, na które już w tym momencie bardzo serdecznie zapraszam. Z kronikarskiego obowiązku odnotuję jeszcze, że organizatorami dwudziestej ósmej edycji Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami są Radzyński Ośrodek Kultury, a także Radzyńskie Stowarzyszenie Podróżnik. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli obecny tutaj z nami starosta radzyński pan Szczepan Niebrzegowski, a także burmistrz Radzynia Podlaskiego pan Jerzy Rębek. Z kolei patronat medialny nad naszym cyklem sprawuje, sprawuje ogólnopolski miesięcznik Poznaj Świat, który nieprzypadkowo tutaj trzymam w dłoniach. E, miesięcznik, który regularnie zaprasza na wszystkie nasze e, spotkania, a także portal internetowy Kocham Radzyń Podlaski. I bardzo serdecznie dziękuję organizatorom, sponsorom radzyńskich spotkań z podróżnikami. Są to firma doktor Gerard, Spółdzielcza Mleczarnia Spomlek w Radzyniu Podlaskim, Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych, a także Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Radzyniu Podlaskim. No cóż, doszliśmy do tego najważniejszego punktu naszego dzisiejszego spotkania i w tym momencie chciałbym poprosić pana Roberta o uroczyste odsłonięcie swojej tabliczki na Radzyńskim Skwerze Podróżników. I oczywiście wielkie brawa i może chwila dla fotoreporterów jeszcze przy tabliczce. Dziękujemy bardzo. Może wezmę tabliczkę. No i panie Robercie, będzie nam miło, jakby powiedział pan kilka słów.
Szanowni Państwo, czuję się niezmiernie zaszczycony. Po pierwsze z faktu, że mogę być w tym miejscu. Po drugie, że umieszczono mnie tutaj w zasadzie na wieczną rzeczy pamiątkę. Po trzecie, że towarzystwo jest tak doborowe. No w ogóle tak naprawdę dotychczas w moim życiu nagrodą, którą zapamiętałem najbardziej, była nagroda książkowa, którą otrzymałem w trzeciej klasie liceum od swojej wychowawczyni, gdy mi się po raz pierwszy udało nie mieć poprawki. Jestem pewien, że to będzie, to będzie rzecz w kategorii nagród, która zdecydowanie przebije ważnością Tamtą nagrodę. Czy zasłużyłem? No, ja mogę mieć co do tego wątpliwości, ale to nie ja tutaj byłem czynnikiem ocennym. Cieszę się, że akurat padło na, że padło na wasze miasto, dlatego że dzięki temu, wybaczcie, ale jeszcze nigdy nie byłem w Radzyniu Podlaskim. Dzięki temu wiem, że już na pewno tutaj wrócę, bo, bo w ogóle Podlasie to jest skarbnica, skarbnica kulturowo-kulinarna, ale też wiedziałem o serze, który u was jest wytwarzany, ale o pałacu na miły Bóg nie wiedziałem niemal nic, poza tym, że jakiś jest, ale nie wiedziałem, że aż taki, no więc teraz już wiem, jaki on jest. Także no, sami chcieliście, teraz już, teraz już będę musiał tutaj przyjeżdżać. Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Skoro ten nasz radzyński pałac tak bardzo się podoba, on naprawdę jest bardzo dobrym tłem nie tylko do uroczystości odsłonięcia tabliczki, ale i do gotowania na pewno. I to bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. I o zabranie głosu poproszę teraz starostę radzyńskiego pana Szczepana Niebrzegowskiego, który poza tym, że zechce coś powiedzieć, ma też niespodziankę dla naszego gościa.
Właśnie, ale zanim o niespodziance, panie Robercie, to pozwolę sobie kilka słów powiedzieć. Jestem pasjonatem pana programów i to nie od wczoraj. Zawsze, szczególnie w weekend, bo wtedy starosta ma chociaż odrobinę czasu dla siebie, dla rodziny. Jak włączę telewizor i pan gotuje, to na, proszę mi wierzyć, w każdym polskim domu zmienia się totalnie nastrój, bo bardzo często w tych programach występuje pan w pięknych plenerach, najpiękniejszych miejscach w Europie i na świecie, przy pięknych, palących się kominkach i ten nastrój, jaki pan tworzy z lampką pewnego płynu, o którym nie mogę tutaj powiedzieć i nie dlatego, że nie, już jest po trzynastej, ale <laughs> dlatego, że tu są dzieci, to ten nastrój, jaki pan tworzy, ta chwila naprawdę bardzo się udziela i wtedy każdemu z nas ten obiad po prostu smaku, smakuje dużo, dużo lepiej. Uwielbiam tą pana, pana kuchnię i bardzo się cieszę, że znalazł pan czas, żeby do nas przyjechać, bo myślę, że z Radzynia zapamięta pan może dwie, trzy rzeczy, tak jak każdy człowiek z dobrego kazania, prawda? Dwa, trzy zdania. Tutaj na, już sam pan powiedział o radzyńskich produktach mleczarskich, słynna firma, która tutaj ma swoje miejsce. Na pewno zapamięta pan ten pałac, bo jak będzie pan się zastanawiał, czy w Wilanowie gotować, czy gotować w Radzyniu, to ja zachęcam, żeby przemyśleć, bo, bo w Wilanowie pan niczym, nik, ni, nikogo nie zaskoczy, natomiast y, na dziedzińcu Radzyńskiego Pałacu wielu Polaków pan y, zaskoczy. I zapraszamy pana do Radzynia y, W dowolnej chwili, w dowolnym czasie. My mamy swoje takie motto radzyńskie, że to jest radzyńska kraina serdeczności i wierzę w to, że przez najbliższe godziny, kiedy będzie pan z nami, zrozumie pan, że to nie są tylko słowa. Wszystkiego najlepszego. Panie Robercie, w imieniu Radzyńskiego Stowarzyszenia Podróżników, swoim własnym, pana burmistrza Jerzego Rębka i władz powiatu i miasta, chciałbym wręczyć panu certyfikat pamiątkowego medalu radzyńskich spotkań z podróżnikami. Proszę bardzo. Łącznie z, z pięknym medalem. Nie wiedziałem, jak go otworzyć, także pan przewodniczący tu poradził. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. To tak po to, żeby tą łapkę zabrał pan do siebie do Krakowa. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu za udział w tej naszej krótkiej uroczystości. I tak jak już wspomniałem, zapraszam do sali kina Oranżeria, gdzie o godzinie szesnastej odbędzie się spotkanie z panem Robertem Makłowiczem pod tytułem Świat na widelcu. Jeszcze raz Państwu dziękuję i do zobaczenia za chwilkę w kinie. Do widzenia.